Siema, to i dalej wracam do tych tematów, teraz troszeczkę prawnicze, bo prokuratura, prokuratura Bodnarowa się zastanawia, dlaczego pisiory pewne śledztwa umarzają. No bo jak to mówi Stanisław Michalkiewicz, kurwa kurwie łba nie urwie i PiS P O to jest jedno zło. Aby Ziobro dostawał zawiadomienie na Tuska wielokrotnie i też Ziobro nic nie robił bezpośrednio, żadnych działań nie podjął, żeby zaaresztować Donalda Tuska, jeszcze jak mieli pełnię władzy. Dlaczego tak jest? Nepotyzm. PiS P O jedno zło, korupcja i nepotyzm. Dlatego, że obie partie polityczne, tak jak wam to powtarzam od dwudziestu lat, są totalnie spierdolone i zmasonizowane. PiS P O jedno zło, wolnomularze, masoneria. Dlaczego tak jest? Dlaczego Kaczyński robił naciski na prokuraturę? Dlaczego prokuratura umarzała pewne śledztwa? No to się pytam, a kto wyszkolił Kaczyńskich jeszcze przed Smoleńskiem? Nazwisko takie się poda- po- pojawia, jeden Lisowski czy Lis. Musiałbym wam, e, czy Lipiński, który się okazał masonem, czyli zanim pisiory, czyli politycy PiSu utworzyli partię polityczną Prawo i Sprawiedliwość, no to masoneria już tam się kręciła wokół ludzi związanych z tak zwaną nie, Porozumienie Centrum, tak? Czyli geneza pisiorów, czyli masoneria. I tyle. I to jest cała jebana filozofia. To jest cała jebana filozofia. To jest cała jebana filozofia. Dlaczego prokuratura... No ale w sumie do, dobre pytania sobie zadajecie. Prokuratura. Prokuratura jako element organu ścigania zastanawia się, yy, dlaczego pewne śledztwa były umarzane. No dlatego, że część prokuratorów, czy część sędziów, czy nie mówię, że wszyscy, ale niektórzy z was, czyli tak zwani adwokaci, są zakłamani, są skorumpowani, są spierdoleni na głowę i albo mają związane ręce i dlatego nie robią śledztw, bo im po prostu premier zabrania, czy jakiś minister, albo jest po prostu masoneria w niektórych kręgach mocniej zaawansowana i mocniej zinfiltrowała wasze urzędy tak zwane, czy tak zwane wasze ministerstwa i tyle. I to jest cała jebana filozofia. Masoneria, wolnomularze, sekta, mafia, państwo w państwie. Sko- podczas kiedy, tylko tak jak mówię, no na razie nic z tym nie robicie, no jak pisiory przez osiem lat nic nie robiły z tą patologią sądowniczą, bo to są wszystko kurwa korupcje elit. Yy, no i to jest de facto cała filozofia, czyli ja mogę wam to powtarzać w kółko, w, w nieskończoność, kurwa, jedno i to samo, że yy, dlaczego pewne śledztwa w Polsce są umarzane? No dlatego, że kodeks karny Czyli to, co się uczą sędziowie czy prokuratorzy, nieważne czy ci kurwa Sądu Najwyższego, czy prokuratury takiej, czy takiej, po prostu ten wasz kodeks karny, którego wy się uczycie, jest postkomunistyczny. Niektóre prawo jest pisane przez członków komunizmu. Jeszcze starego tego P Z P R, czyli Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. No o tym się nie mówi, że po prostu część waszych kodeksów karnych są, były jeszcze pisane jeszcze w latach sześćdziesiątych czy pięćdziesiątych, czy kopiowane i de facto przez komunistów, czyli przez ludzi, którzy mordowali Armię Krajową. No i o to kurwa chodzi, że wy po prostu nie znacie historii Polski, nie znacie historii kryminologii i nawet nie dochodzą do was takie kurwa oczywiste oczywistości, że, że jest dwudziesty pierwszy wiek, że jest doba hakerów, doba internetu, że kurwa yy, wojsko chińskie czy wojsko rosyjskie wpierdala miliardy yy, kurwa gotówki w drony, a wy nie umiecie kurwa nawet afery kurwa z karabinkami wyjaśnić, bo, bo wasza prokuratura spierdolnięta, bo wasi ministrowie są zjebani kurwa, bo wasza policja jest kurwa z niedojebaniem mózgowym. I to jest kurwa poważna sprawa, tylko wy dalej kurwa się śmiejecie, dalej się kurwa chichracie, dalej gdzieś tam biegacie po telewizji, kurwa, wasi rzecznicy prasowi to kurwa nie wiem co robią. Na wakacjach kurwa chyba są. A ludzie idą do przodu, informacja idzie do przodu. Są takie kurwa teraz w tej chwili się rzeczy dzieją, że yy, no jeszcze, jeszcze państwo się tym nie zajmuje, ale, ale pojawiają się w Europie coraz więcej trzęsień ziemi i o tym się kurwa nie mówi w żadnych telewizjach. Ani w medium, ani w tych lewackich, ani w prawackich, a nawet dla hakerów, że pojawia się takie nowe zjawisko w Europie, które, gdzie wszyscy milczą, kurwa, że a to w Portugalii, a to we Włoszech, a to gdzieś tam, gdzie są wyspy, pojawia się coraz więcej trzęsień ziemi. Ziemia się trzęsie, jest coraz więcej trzęsień ziemi. I żadne media tego kurwa nie nagłaśniają, że coś jest kurwa nie tak z Europą. Że żyjemy kurwa na beczce prochu, że się wulkany budzą, że jest kurwa co, z, z pogodą jest coś nie tak. I o takich sprawach nikt nie chce mówić, ani rządy, ani media, ani politycy. Tylko kilku fanatyków, którzy obserwuje jeszcze informacje, jeszcze się tym zajmuje. A cała reszta ludzkości ma to kurwa w dupie. Więc prokuratura, wracając do pierwszego wniosku, prokuratura się zastanawia, dlaczego pewne śledztwa były umorzone. Dlatego, że kodeks karny jest spierdolony. Dlatego, że wam powtarzam w kółko kurwa od dwudziestu lat. Gdzie jest wolna broń krótka bez zezwolenia od policji? Czemu sądy, czyli wasze pierdolone sądy, utajniają rozprawy sądowe zamiast je nagłaśniać, czyli kurwa dziennikarze niszczą? Wszystkie wasze zjebane sądy, nieważne czy kurwa sprawa jest kryminalna, czy kurwa polityczna, czy korupcyjna, czy kurwa pierdnięcie kurwa za głośno w kościele. Jeżeli ma być jawna, to ma być jawna, czyli ma być wszystko kurwa nagrane, opublikowane i wpierdolone na YouTube, czy do dziennikarzy, czy do internetu, czyli tak zwana wolność słowa.
Więc jeżeli jest sprawa kryminalna jawna, to dlaczego sędziowie, wasi sędziowie, czyli pracownicy sądu, nie, nie pozwalają dziennikarzom wejść na rozprawę jakąś sądową? Dlaczego tak jest? No tym niech się zajmie prokuratura. Niech prokuratura wyjaśni, dlaczego co po niektórzy polityczni sędziowie, polityczne dziwki, postkomunistyczne kurwa paramasońskie dziwki pracujące w sądach, kiedy dochodzi do poważnych spraw tak zwanych korupcyjno-politycznych, to nie pozwalają dziennikarzom wchodzić na, jak to się mówi, na rozprawy jawne sądowe. Dlaczego tak jest? Dlaczego tym się prokuratura nie interesuje? Bo jest nepotyzm, bo jest korupcja, bo część sędziów jest skorumpowanych. Albo stricte weszli do loży masońskich, czyli do wolnomularzy, albo są przekupywani przez lobbystów, bo jest korupcja, bo jest korupcja, bo jest korupcja. Można sobie w Polsce, kurwa, kupować za pieniądze normalnie sprawy sądowe. I o tym się nie mówi. Więc prokuratura się zastanawia, dlaczego sprawy są umarzane, dlaczego sprawy są umarzane. A my wam, hakerzy, mówimy jedno. A dlaczego policja, prokuratura i sądy nie chcą nagłośnić w mediach, w telewizji sprawy Newagu, gdzie hakerzy u-, udokumentowali i rozesłali do innych też stron informacje o tym, jak część skorumpowanych dyrektorów czy polityków związanych z tą aferą tak zwaną Newagu, no kurwa kłamie wprost do kamer. Oszukuje ludzi, klientów, pracowników. Kłamią w sądach, kłamią w prokuraturach. No ale zapomnieli sobie tylko zrobić tego, że hakerzy się zabezpieczyli i dokumentację kurwa całej afery mają kurwa w stu kopiach kurwa. Na każdym możliwym serwerze. No to tym prokuratura nie potrafi się zainteresować. Prokuratura. Więc wyjaśnijcie sprawę Newagu. Dajcie kurwa hakerom, którzy to skopiowali te informacje, pierdolone kurwa nagrody pieniężne. To się w chuj spraw kryminalnych wyjaśni kurwa do przodu kurwa w tydzień, a nie kurwa w dziesięć lat. I to jest cała jebana filozofia. No tu jeszcze tak dogram kilka takich pytań retorycznych, bo zakładam teorię, że ten, yy, że czasami prokuratorzy to jednak czytają skargi, wnioski, zażalenia, to bez względu na to, czy PiS, czy P O jedno zło rządzi, czy pisiory, czy bolszewiki, to, to prokurator wcześniej czy później i tak, jak ma mózg, no to robi normalne śledztwa, nawet jeżeli sędziowie są po prostu, brzydko powiedziawszy, spierdoleni. Więc przypominam polskim służbom A B W, C B A, Policja, S K W, yy, czyli Służba Kontrwywiadu Wojskowego i Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, że nie jakiś sędzia Schmidt spierdolił z waszymi papierami do Białorusi, kurwa, bo wy ten, bo wy nie umiecie się zainteresować na poważnie, kurwa, poważną korupcją w kraju i defraudacją, kurwa, informacją jawną i niejawną. To tyle, jeśli chodzi, kurwa, o prokuraturę. No ja mam takie jedno proste pytanie. Niech mi to odpisze prokurator jakiś czynny, nie taki, który jest prokuratorem czy prawnikiem, yy, prywatnym, tylko państwowy. Jeżeli to nagranie dojdzie do prokuratury, prokuratura, to mnie interesuje pisemnie, oczywiście może być bez imienia, bez nazwiska, bo wiem, że ten... Jedną rzecz chciałbym, żeby mi prokurator odpisał pisemnie na e-maila na dwa albo właściwie trzy retoryczne pytania. Yy, z nazwiskiem lub bez i, i pozwoli mi to upublicznić na YouTube, czyli jeszcze da mi takie zezwolenie. Panie Nikodemku, kochany hakerku, pozwalam panu opublikować tego e-maila w mediach społecznościowych. I ja mam takie jedno pytanie, dwa techniczne. Niech mi wytłumaczy prokurator, dlaczego jest zakaz wolnej broni krótkiej bez zezwolenia od policji, czyli dlaczego zwykły obywatel państwa polskiego, a nie jakiegoś innego, żydowskiego, niemieckiego, ukraińskiego czy rosyjskiego, tu w Polsce Polak na terytorium Polski nie może sobie kupić broni krótkiej bez zezwolenia od policji. Dlaczego tak jest? Ja chcę jakieś merytoryczne dowody. Proszę mi nie mówić, że politycy PiSu czy politycy Platformy, bo jedna i druga partia jest spierdolona, załgana, skorumpowana, jest dług publiczny, klątwy lecą na, na tych hipokrytów. Mi chodzi o prokuraturę. To jest pierwsze pytanie, czyli dlaczego nie ma broni krótkiej bez zezwolenia od policji i kto jest odpowiedzialny za taki patologiczny stan, że tak powiem, kodeksów karnych, że Polacy nie mają prawa do samoobrony. Kto za to odpowiada? Czy prawnicy? Czy może jest jakaś mafia prokuratorska wewnątrz kraju, która ma w dupie to, co naprawdę się dzieje, kurwa, z biednymi Polakami? No i drugie pytanie, też podchwytliwe na inteligencję. Polska jest teoretycznie ma tam trzydzieści albo nawet czterdzieści dwa milionów ludzi, bo tego nie jesteśmy w stanie zliczyć, dlatego że był eksodus Polaków zaraz po drugiej wojnie światowej do Ameryki, czyli za granicę, za ocean. Nie do Unii Europejskiej, tylko za ocean i ten. I oni wszyscy tam bez wyjątku, ileś tysięcy osób, tak zwana Polonia, między innymi chicagowska, została już tam w Stanach Zjednoczonych, tam już jest drugie, albo trzecie, albo nawet czwarte pokolenie Polaków żyjących w Stanach Zjednoczonych. Nie wiadomo, czy jest to sto, dwieście czy pół miliona ludzi, bo tego nikt nie zliczył. Więc ja mam takie jedno pytanie do prokuratury, żeby mi prokurator urzędniczym językiem odpisał na dwa kodeksy karne. Merytorycznie. Dlaczego Polska jest najbardziej rozbrojonym narodem w całej Europie? Mamy najmniej chyba samolotów, czołgów i wszystkiego, wojska i policji w przeliczeniu na mieszkańca. I proszę nie pierdolić, że jest inaczej, bo ja akurat kalkulator umiem obsługiwać. I druga sprawa, dlaczego nie ma wolnej broni krótkiej palnej bez zezwolenia od policji? Dlaczego tak jest?
I proszę nie mówić mi o kodeksach karnych i tak dalej, bo ja to swoje wiem. Mogę sobie poczytać, tylko mi chodzi o merytorykę. Dlaczego rządy PiSu, P O, komunistów, postkomunistów, nazistów, generalna gubernia, jeszcze wcześniej Piłsudski ze swoją mafią Piłsudczyków, dlaczego robią penalizację na broń krótką, bez zezwolenia od władz czy od policji, de facto na całą Polskę? Niech mi to wytłumaczy jakiś prokurator. Nie wojskowy, nie policjant, o politykach swoje wiem, ale prokurator. Fajnie bym, jeżeli, jeżeli odczyta to nagranie jakiś prokurator czynny zawodowo, to niech mi da zezwolenie, że tą pisemną odpowiedź będę mógł se na YouTube opublikować. Tak, żeby internauci to widzieli. Co polski czynny prokurator w rzeczywistości myśli o tej, brzydko powiedziawszy, patologicznej, kurwa, chorej, patologicznej, kurwa, korupcji, która cały czas zżera Polskę, czyli Sejm, Senat, ministrowie spierdoleni, sędziowie spierdoleni, kurwa, ucieczki Schmidta, kurwa, za granicą. No to dlaczego się takie rzeczy dzieją? Może rzecznik prasowy coś opowie? No. Oczywiście w taki, chciałbym mieć taki sposób odpis na tego e-maila, czy na ten film na YouTube, żebym akurat tym razem mógł sobie to upublicznić na YouTube i pokazać innym internautom, co zwykły prokurator myśli na temat tak naprawdę tej patologii, kurwa, politycznej, czyli tego popisu, kurwa, który ciągle nam tutaj wszystkie ustawy, czy większość ustaw kodeksów karnych, no po prostu pierdoli. <clears throat> To by było na tyle, jeśli chodzi o dzień dzisiejszy. Nie wiem, kto odsłucha to nagranie. Jeżeli jakiś prokurator to odsłucha, czyli tak zwany adwokat i też widzi te rzeczy, które my widzimy jako informatycy. Byłoby, byłoby miło na odpis.